Jeju, karabiny strzelają. Jak jakaś wojna. <laughs> Ja to jest moja pierwsza jazda po tygodniowej przesiadce na GS500. <laughs> I powiem wam, pierwszy zakręt, to jeszcze nie nagrywałem, ale pierwszy zakręt, który pokonałem, to ledwo się wyrobiłem. To pokazuje, jak bardzo te motocykle w prowadzeniu się różnią i do każdego człowiek się musi mieć czas, żeby przyzwyczaić się na nowo. I od razu szok doznaje, wiecie jaki szok mocy, bo dwa razy większa moc w motocyklu. A pozycja, no to ja to jakoś szybko się zaklimatyzowałem, ale moc, o ludzie, faktycznie bez gazu on ciągnie do przodu, ciągnie do przodu. No super. Jadę kupić sobie smar do łańcucha, już mi się skończył i nadszedł czas właśnie gruntownego czyszczenia motocykla, smarowania. Wiadomo, nie pod kocyk, ja pod kocyk nie chowam, ale żeby on na bieżąco był czysty w tych takich niższych temperaturach, bo potem jak przyjdą mrozy, to odechce się człowiekowi czyścić. No i dlatego w najbliższym czasie mam zamiar się za to zabrać. W najbliższym czasie nagram też recenzję nawigacji motocyklowej, specjalnej nawigacji moto Navitel G550. Nawigacja głównie przeznaczona dla motocyklistów, stworzona dla motocyklistów, także jak najbardziej test będzie na motocyklu przeprowadzony. Tylko żeby jeszcze pogoda mi dopisała, żeby taki test nagrać. No możecie się spodziewać niedługo na kanale. A zaraz jak będzie czerwone światło, pokażę wam ciekawostkę, co się stało tutaj w CBR-ce. Czekajcie, jeszcze luknę sobie na przebieg. 77,5 tysiąca przebieg. 48, 2, 50, 22, 22 do 70, tak?
48, a 78, 40, 50, 67. O kurde. 29,5 tysiąca kilometrów przejechałem na tym motocyklu, jestem w szoku. 29,5 tysiąca. Się najeździłem. Dwa sezony. To jest mega dużo. Ale właśnie, no i stałem wam nie pokazałem. Ale nie martwcie się jeszcze. Gdzieś staniemy, tutaj będą non-stop światła. Kurczę, prawie 30 tysięcy kilometrów przejechałem na tym motorze. No niesamowite, niesamowite. To jest mój rekord, jeżeli chodzi o jazdę na jednym motocyklu. A wcześniejszy rekord to na poprzedniej Yamaha CXJ 600. Nie wiem, nie pamiętam ile, ale na pewno nie doszło prawie do 30 tysięcy. A kto wie, jeszcze możliwe, że przyszły sezon pojeżdżę na tym motorze. No to o, leci, leci. Zielone, także tutaj też wam nie pokażę, co tutaj się stanęło. Jestem w szoku. Coś się wyeksploatowało. Coś, co jest takie niezbędne dla mnie, dla motocyklisty, turysty. No tylko wskoczę tutaj. Tam i tak policja będzie stać na 100%. Ale wolę jechać za mniejszym samochodem, żeby widzieć, co tam się dzieje z przodu, niż za taką furgonetką. Ale się cieszę, że jeszcze tak pogoda mi dopisała. Ale się cieszę. Dobra, ludzie, patrzcie to. Ja zrobiłem 30 tysięcy na tym motocyklu. Zobaczcie. Tak wyrobiona ta manetka, że aż na wylot przeszło, jakieś tam bezpieczniki widać. <laughs> No ale jednak jak się dużo tego używa, tych grzanych manetek, to one pod wpływem temperatury się robią takie miękkie, ta guma robi się miękka, no to szybciej się wyciera, jak jest miękka, bardziej podatna właśnie na przetarcia. No i do tego doszło, także ja na początek przyszłego sezonu wymieniam manetki, no bo co zrobicie? Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Wymiana manetek, także to będzie koszt gdzieś około 220 zł za nowe manetki. No ale lepiej łapa będzie się trzymać, w końcu będzie jakiś tam bieżnik i będą lepiej grzały, bo to nowe. Niezużyte tak. <laughs> Ciekawe. A kto wie, może Paulina tak mocno się trzymała tego motocykla, bo chciał ją w kosmos wywalić i się wyrobiły.
<laughs> Jestem ciekaw tej nawigacji, bo wiecie, że no ja nawigacji nie używałem nigdy na swoim motocyklu, nigdy, nigdy, nigdy nie używałem. No jak używałem, to jedynie telefon komórkowy, który w tankbagu był włożony i przez Bluetooth na interkomie słuchałem, co tam do mnie gada Hołowczyc na przykład. No i tak, w ten sposób używałem. Także tylko na słuch, a żeby tutaj gdzieś mieć nawigację, no to to jest inna sprawa, inny wymiar. Chociaż u mnie dość, że po pierwsze, no miejsca nie ma za bardzo. To druga sprawa, to już wiem na starcie, że po prostu takie nawigacje są montowane na motocykl na rurkę. No jak widać, ja mam kierownicę nie rurkową, tylko taki odlew. Więc u mnie odpada i tą nawigację będziemy mocować na GS500. Chociaż kto wie, może na przystawce tutaj na baku, ewentualnie. Kasku też miał tak zamocowaną nawigację, pamiętam. Można na przystawce zamocować. No jeszcze jest wyjście na lusterku. Chociaż wolałbym chyba na tym baku już bardziej niż na tym lusterku. No zobaczycie w praniu, jak to wyjdzie. Teścik przeprowadzę na pewno. Kurde, ale mi się super dzisiaj jeździ. Dobra. Jedziemy teraz do Rudy Śląskiej. Co, odcina jesienna. <laughs> Motorzysta. Wow. Nawet chyba znam tego motorzystę z Mikołowa. To chyba mój widz nawet. Także jakby to oglądał, to pozdrawiam cię serdecznie. <laughs> No i sobie teraz pykam z pointem. Jedziemy w stronę Katowic, a tam wsiądę na jego maszynerię. Przejadę się, nagram dla was filmik oddzielny na SVC. Och, super maszyna, super maszyna. Ale on buczy, buczy, buczy. Nieźle. Ach.
<laughs> Pokaż, jak tutaj chodzi. Pokaż, jak tutaj chodzi. Dobra, dobra. Ona zaraz zwiną. Ja nie mogę, ale ogień. Ale poszedł ogień z ruły. Masakra, mnie to przeraża. Dobra, już jestem po przejażdżce SV-ką. Emocji? Mega, mega dużo emocji. Teraz jedziemy jeszcze z Petrem kawałeczek się przejechać. Bo Peter chce pod tunel. Peter, ty nie wiesz, jak jechać, a teraz powinieneś w prawo zjechać. Tutaj. Jeju, karabiny strzelają. Jak jakaś wojna. <laughs> Ja nie mogę. Jakby strzelał z jakiejś kurde armaty. Ale seria. <laughs> Ja nie mogę, jak to waliło. Nie do wytrzymania.
Tak, nie?
Co?
Będziesz tak Matek silnie gazował, to im się żygać chciało, nie? Jak po takiej tunelem gazował, nie?
Jak z karabinu. Puf, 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 takie strzały.
Może zużycie jako boli.
Nie słyszę cię w ogóle przy tym motorze. <laughs> Ale odjechał mi. No i to by było na tyle z tej przejażdżki. My lecimy do domu. Na razie pozdrowionka. I do następnych takich luźnych motovlogów. Pozdro. <laughs> Na razie.